Żółtym Roman Jankowski, w kasku niebieskim Henka Gustafsson i w kasku białym Adam Łabędzki. Prawie cały zielonogórski stadion obserwuje ten wyścig na stojąco. Wszystko może się zdarzyć, każdy może wygrać, każdy może przegrać. I już się rozpoczęło. Kto najlepiej? Roman Jankowski, Henka Gustafsson pójdzie po zewnętrznej. Henka Gustafsson 3-3 na razie. To na pierwszym okrążeniu, ale jak będzie dalej? Adam Łabędzki atakuje teraz trzecią pozycję, na której jedzie Andrzej Huszcza. I nie! Andrzej Huszcza utrzymuje trzecią pozycję. Prowadzi ten niesamowity Roman Jankowski. Teraz kolejny atak Adama Łabędzkiego. Andrzej Huszcza spada na czwartą pozycję. Zanosi się na 4-2 i zwycięstwo w ostatecznym rozrachunku pary gości. 4-2 i zwycięstwo Leszczyńskiej Unii w meczu w Zielonej Górze. Roman Jankowski, Henka Gustafsson, Adam Łabędzki, Andrzej Huszcza. Zawodnicy kończą trzecie okrążenie i chyba na nic zdadzą się ataki Henki Gustafssona i Andrzeja Huszczy. W tym niesamowicie wyrównanym pojedynku zwycięża drużyna gości, drużyna Leszczyńskiej Unii. 4-2 w tym wyścigu, a końcowy rezultat spotkania 46-44. Niestety Zielonogórzanie przegrali to spotkanie. Leszczynianie zwycięstwo zawdzięczają przede wszystkim tym dwóm zawodnikom, którzy teraz pozdrawiają zielonogórską publiczność, a także publiczność leszczyńską. Adam Łabędzki, Roman Jankowski głównymi autorami zwycięstwa drużyny leszczyńskiej w Zielonej Górze. 46-44. Myślę, że niepotrzebnie na zielonogórski tor lecą plastikowe butelki i jakieś inne przedmioty. Zielonogórzanie byli drużyną wyrównaną, ale jednak Roman Jankowski, Adam Łabędzki, Grek.